Co za żołnierze, ci dwaj wrogowie, ale ta sama formacja. Grenadier to była elita wśród piechoty. Oni granatami rzucali. Złośliwi mówią, że mam tu pączki od Magdy Gessler. Nie, to są granaty ręczne, są troszkę tańsze. Nad moją głową są odłamki takich granatów. Ten środkowy tutaj, marny jego los, zginie zaraz. Na niego Niemcy mówią Kanonenfutter, mięso armatnie. Piechota pierwsza linia, giną też jako pierwsi. A ten trzeci, najlepszy z całej tej drużyny. Jak Państwo sądzicie, dlaczego ten trzeci jest najlepszy? Hmm? Patrzcie na niego.
Bo ma czapkę.
Ma czapkę, ale wszyscy też mają czapki, wiesz? W tamtych czasach niegrzecznie było bez czapki chodzić, tak że będziesz miała karę. No ma ten sam mundur co ja, no nie widzicie, no. Ja jestem gwiazdą, ja lubię sobie cukrować. Żadnego. Chociaż ci złośliwi mówią, że to nie o to chodzi, że ja mam taki mundur, tylko że my mamy mundury artylerzystów. O artylerzystach mówi się bogowie wojny. To nie, że jestem fajny facet, moja żona mówi, że wprost odwrotnie. Tylko chodzi o to, że armata więcej ludzi ubije niż karabin. Brutalne, ale twierdza niezabawna. Jak się wojsko rozpoznaje? To jest tu łatwe, a nie zawsze takie łatwe było. Po kolorach na wyłogach, bo jest staropolskie słowo o przelgach. Tu i tu ja noszę obszelgi. Czyli czarny to jest artyleria. To jest starszy wzór munduru, tam jest obszelgi na brzuchu. Biały, piechota. I tu mam do pani pytanie, bo my faceci mamy z tym pewne problemy. Co będzie to za kolor? Co to jest? Łosoś, blisko jesteśmy, ale nie.
Łososiowy.
Są dwie ryby od koloru. Łosoś i jeszcze jedna. I to jest ta jeszcze jedna młoda dama. No, nawet się pies oburzył.
Okej.
Jaka, jak, jaka, jaka jest ryba od koloru? No tuńczyk nie ma tuńczykowego koloru. Żeby jak tuńczyk ma ten kolor, to bym go nie jadł. Pirat. Taki film o piratach. pięćdziesiąte lata. Fajny film o piratach. Za młodzi jesteście. Karmazyn! Karmazynowy pirat. Das ist Karmazyn! To jest karmazynowy. Oczywiście, że to nie jest karmazynowy, bo to jest bardziej karmazynowe niż to. Ale to jest karmazynowy. Dlaczego? Bo ja tak powiedziałem. To jest jedyny powód, proszę pani. Ja wiem, że Państwo możecie się teraz denerwować, macie prawo, bo nie dość, że drogi bilet, jeszcze ham przewodnik się okaże, prawda? Ja nie mam takiego charakteru, ja mam taką pracę, ja w domu jestem inny. Bo Państwo na sto procent nie przeczytaliście najważniejszej informacji, jak wchodziliście na naszą twierdzę. Pierwsza brama, na wejście Niederbastion napisane, widzieliście, prawda? Po prawej stronie od tej bramy czarno-biała tabliczka z godzinami otwarcia fortecy. Widzieliście Państwo?
Tak.
Drobnym drukiem na spodzie. Kto z Państwa czytał?
Ja.
A?
Wchodzisz na własne ryzyko.
Nie, niżej i mniejszy jeszcze druk. Biuro werbunkowe. Że jak Państwo weszliście na twierdzę i broń Boże bilety kupili, a tak ładnie żeście pokazywali, to sprzedaliście nam duszę, bo wstąpiliście na służbę do armii pruskiej. Wojsko jesteście. Ile młoda damo masz lat?
Osiem.
Osiem, piękny wiek. A jak stąd będziesz wychodziła, będziesz miała dwadzieścia osiem lat. dwadzieścia lat służby was czeka.
Ale bym nie chciała.
Nie przejmuj się, trzynaście procent przeżyjesz. A ja jestem w stopniu wojskowym Feldwebel. To jest bardziej do panów pytanie. Kto to jest Feldwebel? Prusacy mówili Feldwebel. Kogo po dziś dzień w wojsku najbardziej się nie lubi?
Generał.
Nie, generał to jest wysokiej rangi oficer i jego już się lubi, bo to jest fajny gość. Z nim to nie będziecie mieli do czynienia nigdy. No, o, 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 sierżant! Największa, dzisiaj plutonowy, a wtedy Prusacy nie mieli plutonowego. Największa świnia wojska. Ja jako sierżant nie nosiłem karabinu, bo mi karabin jest artyleria. Jeno to urządzenie, o taką zabaweczkę. Prusacy na to mawiali dyscyplina. A ja zwłaszcza młodzieży szkolnej mówię, że to jest taki analogowy tłumacz Google. To wszystko wyjaśnia. Jaki to kolor? Wyblakł czy nie wyblakł? To już nie zrozumiesz, się nie przejmuję, ja wytłumaczę jeszcze raz. Jestem uczony człowiek. To nie jest tak, że ja was mogę bić jak chcę, nie. Według regulaminu. Bicie żołnierza jest według regulaminu. Państwo dzisiaj przez trzy lata najbliższe jesteście młodziki. Regulamin mówi, feldwebel młodego wojska nie może bić ponad miarę. Jaka jest miara precyzyjna? Bić żołnierza tak, żeby mu kości nie gruchotać, ni trwale twarzy nie szpecić. I to jest koniec wytycznych. Dlaczego one są takie? Proszę Państwa, dzisiaj się człowiek połamie, to go wirus zeżre. Lepiej gorzej, ale do przeżycia. W tamtych czasach, jak się człowiek połamał, to musiał mieć ze trzy tony szczęścia, żeby po wszystkim zostać choć inwalidą. A jak mu szczęścia młodzieńcze braknie, to co go czeka, jak sądzisz?
Śmierć.
Okład z desek, kąpiel z ziemi, pięknie. A twarz żołnierza nie jest własnością żołnierza. Twarz to jest wizerunek armii, własność króla. Czy wolno psuć rzeczy, które do króla należą?
Nie.
No nadejście do wojska pięknie. Zapraszam Państwa do sąsiedniej kazamaty. Tam będzie najważniejsza substancja w świecie.